Czasami w życiu warto zrobić coś dla siebie. I to jest właśnie pierwszy film o telefonie od bardzo, bardzo dawna, który robię nie dlatego, że prosiliście, nie dlatego, że będzie się klikał, bo pewnie nie będzie, nie dlatego, że mi PR-owiec wcisnął, tylko serio się jaram tym, co w tym smartfonie jest. Jest taka firma Sony, może słyszeliście, która robi super aparaty i kamery, telewizory takie, że jak sąsiad widzi pudełko, to dostaje spazmów, jedne z ostatnich samodzielnych MP3, które kosztują więcej niż 3 dychy i jeszcze PlayStation. Gdyby tylko istniało jakieś jedno urządzenie, w którym dałoby się to wszystko połączyć. Niestety ten powiew geniuszu bardzo długo nie przyszedł im do głowy i Xperie zostały łuskarkami do bobu świata smartfonów, to znaczy są bardzo drogie, pewnie dla kogoś idealne, pewnie komuś potrzebne, ale grupa docelowa taka dosyć wąska. I w sumie nadal jest dosyć podobnie, ale doskonale się złożyło, że Sony połączyło kilka wewnętrznych działów i wyrzuciło mnóstwo ludzi na zbity pysk, bo ci, którzy zostali, między innymi właśnie ci od aparatów, zaczęli teraz pomagać przy Xperiach. Dlatego Xperią 1 Mark II, to też jest swoją drogą nazwa rodem z aparatów, potencjalnie zrobicie lepsze fotki i filmy niż jakimkolwiek innym smartfonem, ale pewnie też potencjalnie nie będzie się wam chciało. I wcale wam się nie dziwię. Do tego zaraz wrócimy, ale jeszcze parę słów o samym telefonie, bo kosztuje 5 kafli i tak jakby nie wypada tej reszty pomijać. Poza tym w filmie wystąpi bardzo specjalny gość. Ta oto mucha. Jakiś czas temu przyjąłem sobie na kanale zasadę, że jakiegokolwiek pojedynczego zdania z niego nie wyjmiecie, to musi być od razu wiadomo, że to jest z mojego kanału, a nie od kogoś innego. Czyli albo mówię o innych rzeczach niż inni, albo przynajmniej inaczej niż inni. Chociaż w sumie to zdanie, że przyjąłem sobie zasadę, mogło być gdziekolwiek, więc cały plan spalił na panewce. Zapomnijmy o tym. Chodzi o to, że dokładnie to samo robi Sony z Xperiami. O jakiejkolwiek rzeczy nie powiecie z tej Xperii, od razu będzie wiadomo, że to jest ta Xperia. No może ewentualnie jeden, maksymalnie jeden inny flagowiec. Dwa głośniki, które walą wam dźwiękiem w twarz, bo są w ramkach, a nie na górze i na dole. Ramki! Na górze i na dole. Złącze na słuchawki i dioda powiadomień we flagowcu. Ekran 4K, a do ekranu w ogóle wpakowali masę technologii, które swoimi pronazwami mającymi ponad 20 słów starają się wam przekazać w troszkę bardziej prestiżowy sposób, że tak generalnie jest całkiem spoczko. I ma proporcje 21:9, co znaczy... A dobra, czekajcie, co ja się tam będę powtarzał, skoro już 15 lat temu wszystko idealnie podsumował Norbi.
Poza tym zwróć uwagę na jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Tak, obraz jest panoramiczny. Obecnie w ekrany panoramiczne wyposażone są najdroższe telewizory renomowanych firm. Na panoramicznym ekranie po prostu widzisz więcej.
Super.
A, kolega Norbi zapomniał jeszcze dodać, że po pierwsze jest tryb twórcy z takimi bardziej prokolorami, po drugie mogłoby być troszkę jaśniej, ale ogólnie jest bardzo, bardzo ładnie i po trzecie, że kobiety są gorące. Aha. Dzięki temu ekranowi możecie też włączyć sobie jakość 4K na YouTubie, co jeszcze niedawno w smartfonie uznałbym za idiotyzm, ale Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio filmy na YouTubie, nawet w rozdziałce Full HD, zaczęły wyglądać, powiem bardzo technicznie, do dupy. To dlatego, że zaczęli traktować jakość Full HD tak jak wcześniej te niższe i tak naprawdę teraz moim zdaniem to dopiero w 4K wszystko wygląda w miarę spoko. Ogólnie to sporo jest w tej Xperii rzeczy, które pokazują klasę. To nawet nie tak, że kiedy używałem, to czułem się, jakbym dostał prezent od wujka z Ameryki, tylko bardziej jakbym ja był tym wujkiem z Ameryki i kupił sobie Xperię zamiast dzieciom prezent. Trzyma aplikację w pamięci dużo dłużej niż jakiekolwiek Xiaomi. Ma pełny Always on Display, fajnego Androida, super wydajność, ładowanie indukcyjne, wodoszczelność, prawie cały zestaw tego, co musi być, jeżeli ktoś już wpadnie na szalony pomysł sprzedawania telefonu po 5 kafli. Prawie, bo po kabelku się dosyć wolno ładuje, a czytnik linii papilarnych we włączniku to jest, kurczę, najgorsza rzecz, jaką widziałem od czasów Norbiego w telezakupach. Bo jak trzymam telefon albo wyjmuję go z kieszeni, to zawsze po drodze wymacam go jeszcze tyle razy, że od razu dostaję komunikat: zbyt wiele prób, pieprz się, poczekaj 30 sekund albo wpisz PIN. A jeszcze w Sony uznali, że odblokowywanie twarzą jest niebezpieczne. Nie wiem, może się można skaleczyć czy coś. I tej opcji w ogóle nie ma. Wracając do aparatów, są super, tylko że żeby zrobić ładne zdjęcie albo filmik takim smartfonem jak iPhone, trzeba być ogarniętym jak... Nie trzeba być ogarniętym. Oprogramowanie dobiera wszystko tak, że można całkowicie wyłączyć myślenie, co w sumie przy wielu pozach na Instagram jest nawet wskazane. A tutaj dostajecie podstawową apkę do aparatów i dwie osobne do filmów i zdjęć dla tak zwanych zaawansowanych. I ta podstawowa jest wolna, nie ma trybu nocnego, nie ma kontroli nad HDR-em, nie ma nic, jest słaba, a zdjęcia z niej wychodzą ok, ale jakieś takie bez życia. Czyli tak jak się kiedyś mówiło o afrykańskich hakerach, którzy wysyłali maile i pisali, że u nich kompy jeszcze nie są zbyt popularne i oni nie umieją, ale jakbyście sobie mogli sami zablokować komputer, to byliby wam bardzo wdzięczni. Tak więc jakbyście mogli sami dobrać parametry i sami obrobić zdjęcia w programie graficznym, to Sony będzie wam bardzo wdzięczne. Ale jeżeli umiecie, to w tych apkach Cinema Pro i Photo Pro czujecie się jak z lustrzanką, szczególnie że jest nawet przycisk migawki na obudowie. I tam Xperia potrafi zrobić 20 fotek na sekundę z idealną ostrością na oczach za każdym razem. Tam nałożycie sobie profil kolorystyczny na film, nagracie w 24 klatkach, będziecie robili przejścia w ostrości, nagrywali HLG, dobierali ISO, kąt migawki, wszystko. Tylko jak nie rozumiecie, o czym do was teraz mówię i równie dobrze mógłbym nawijać o LPG, no to właśnie świadczy o tym, że to nie jest telefon dla was. Możliwości ogromne i to jest zajebiste, ale jednocześnie to mi uświadomiło, że taka zabawa wymaga dużej zmiany podejścia, bo zwykle kiedy robię coś smartfonem, to robię to smartfonem, a nie aparatem, bo właśnie chcę, żeby było szybko i od razu w porządku. A te apki są spoko, jakbym pojechał gdzieś nagrywać vloga telefonem, ale tak na co dzień, no to no nie chce mi się. W filmach, jeżeli już wykorzystacie te wszystkie możliwości, to ustawiłbym Xperię na Drugim miejscu za iPhone'em z aplikacją Filmic Pro, której nazwę niestety pisze się przez C, ale która ma sporo opcji niedostępnych w Xperii, na przykład nagrywanie w 4K i 60 klatkach z dwóch obiektywów naraz. W zdjęciach nie jestem aż takim ekspertem, ale pewnie byłbym bardziej zadowolony, gdyby Xperia zapisywała RAW, a to ma się pojawić dopiero w aktualizacji. Ale na razie i tak, jeżeli wam się chce, to jest w czołówce i będziecie mieli od cholery zabawy. Ale jeżeli jesteście normalnymi użytkownikami smartfonów i wolicie myśleć o tym, jaki zrobić dzióbek, a nie jakie ustawić ISO, no to już nie bardzo.
Ej, chciałem jeszcze dopowiedzieć coś, co w sumie nie zmienia mojej ogólnej oceny tego telefonu, ale pokazuje, że te jego mikrozalety wcale nie są takie mikro. Po pierwsze, byłem ostatnio na ślubie i to był ślub cywilny, więc mało osób mogło wejść, bo pandemia i tak dalej. I przypadł mi zaszczyt robienia zdjęć, tylko problem jest taki, że ja nie potrafię robić zdjęć. Ale dzięki temu, że są trzy aparaty i te super szybkie serie zdjęć, to każdej fotki powstało po 50 wersji i każda ma przynajmniej jedną taką wersję, na której nikt nie wyszedł jak grubas albo jak debil. Z wyjątkiem mnie, bo jestem grubym debilem. Po drugie, kiedy zaczynałem nagrywać ten film, rozstawiałem kadr przez godzinę, tylko po to, żeby okazało się, że mikrofon mi nie sięga kablem i nie mogę nagrać dźwięku. Muszę sobie kupić jakiś bezprzewodowy. Klikajcie w linki, to może mnie będzie stać. W każdym razie dzięki temu, że Xperia ma mini jacka i ogólnie bardzo dobre audio, to udało mi się podłączyć mikrofon do Xperii i wspólnie możemy teraz podziwiać to piękne dzieło sztuki.
Tak więc tym razem Sony zrobiło telefon bardzo spoko, świetny do oglądania filmów, z super dźwiękiem, bez wcięć i ogólnie czuć, że to taki produkt z wyższej półki. Ale za 5000 to ja w ogóle bym nikomu nie radził kupować jakiegokolwiek telefonu, a jeżeli już, no to ten jest taki specyficzny, że trzeba troszkę ogarniać. A tak się składa, że 80% osób, które ogarniają, i tak gardzi aparatami w smartfonach. No i tyle miałem do powiedzenia. To jest najlepszy smartfon Sony, jaki testowałem, w sensie najlepszy w dniu premiery, a nie, że teraz ten z wielkim trudem prześcignął flagowca sprzed 5 lat i ogólnie widzę światełko w tunelu. Niech jeszcze tylko dadzą lepszą apkę do fotek dla tych mniej zaawansowanych użytkowników i spuszczą trochę sceny, a i dadzą normalny czytnik linii papilarnych zamiast tego szajsu z boku, którego nienawidzę. To uwaga, prawdopodobnie następca Xperia 1 Mark II będzie moim ulubionym flagowcem z Androidem. Ale znając Sony, to oni równie dobrze mogą wypuścić za pół roku niszowy smartfon dla fanów pieczenia keksa, więc zobaczymy. Zostawcie mi suba, żebym mógł częściej dla was nagrywać i kupować w sklepie bułki te takie droższe niż te najtańsze za 20 groszy. Klikajcie w linki w opisie, to też mi bardzo pomaga. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze, żebym już miał z głowy i później nie musiał, bo w sumie mam mało czasu. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.